Nikt nie wie, skąd właściwie wzięły się mantikory i dlaczego zostały stworzone. Dokładnie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy omawiać Martychoras. Dokładnie, nie jest to Manticora. Dlaczego? Zaraz się tego wszystkiego dowiecie. Na samym początku pragnę zaznaczyć, że jest to postać, którą można iść na dwa sposoby. Mimo że jest hunterem, można iść bardziej pod obrażenia z umiejętności. Ja akurat pójdę pod baziki, bo tak i mam do tego. Więc dokładnie takie jest moje zdanie na ten temat, że będę sobie robił, co mi się żywnie podoba. Ale tak jak powiedziałem, początki Manticore pozostają owiane tajemnicą. Nawet dla samych bogów. To jest już niespotykane. Niektórzy twierdzą, że są potomkami Tiamata. Tutaj trzeba wiedzieć, kim jest Tiamat. Ale cóż. To może kiedy indziej. Jak będzie akurat o Tiamacie. Ale właśnie, że są stworzeniami Tiamata. O, czyli właśnie, że są one jakby stworzeniami Tiamata i pochodzą z jego kosmicznych wód. I są pozostawione, żeby po prostu wędrować przez świat w poszukiwaniu godnych rywali, bo do walki. Chociaż też się bierze pod uwagę to, że są one stworzone, żeby chronić skarbów na ziemi.
Un allié est tombé au combat.
Właśnie tak się też twierdzi. Ale jednak niezależnie od pochodzenia, mantykory znane są ze swojej dzikości i nienasyconego apetytu do tego, żeby... No, nie wiem. O Boże, znowu umiejętność. Beka ze mnie. Jakbym miał ulta, inaczej by to mogło <laughs> wyglądać. I właśnie zawziętości w walce. Tak to jakoś wygląda. A to jest dobra. Ale jednak właśnie, dlaczego Manticora nie jest Manticorą, tylko Mantichorą jakąś?
Ponieważ Mantichora jest jakby królem wszystkich Manticore. Jest ona największa i najpotężniejsza, najstraszniejsza, najbardziej dzika, najbardziej zawzięta w walce. Po prostu naj. Jest ona też właśnie pierwszą z Manticore, która powstała. Była po prostu pierwszą, która jakby terroryzowała świat po wyjściu z wód Tiamata, jeżeli właśnie bierzemy pod uwagę to jej pochodzenie. To właśnie jest pierwszą Manticorą, która terroryzowała świat. Jego imię zostało właśnie po raz pierwszy zapisane w greckich kronikach przez historyka Ktesjasza, czy coś takiego. Chociaż uważa się również, że znali jakby te istoty już, że znali już Persowie. W jaki sposób jeszcze król Manticore zdobył szacunek może innych Manticore? To też może być ciekawe. Dawaj, dawaj, baby. Trafisz, nie? A więc proste. Dzięki sile i mocy. To logiczne. Czyli cnotom, które jakby te mantikory strasznie na nie patrzą. Właśnie ta siła, moc, dzikość, zawziętość. To jest to, co one najbardziej obserwują w sobie.
My venom grows ever more potent.
A w walce z pozostałymi mantikorami po prostu wyszedł zwycięsko, tak? Jako jedyny wygrał. Czyli no wiadomo, zwykłe zwierzęta, nie? I tak sobie sprawują sobie tak, że przecież wiadomo, wygrywa najsilniejszy członek stada. Ajajaj. Więc no jeszcze wiecie, mantikory to tak naprawdę są zwierzęta, powiedzmy, o twarzy człowieka ze skrzydłami smoka i ogonem skorpiona, w którym siedzi jad, nie? Więc jest grubo naprawdę. <coughs> Papara, ale dobra. No już może tyle, właśnie jest to panteon grecki w ogóle, czyli chronią skarbów, nadupcają się z każdym, chronią jakichś dzikich właśnie terytorii, tam głównie właśnie żerują na jakichś frajerów, którzy nie będą uważni, nie będą patrzeć, co robią. No i tak im się żyje ładnie. Ale pamiętajcie, że nawet jeżeli ich nie było przez jakiś czas, I może się wydawać, że już na przykład sobie nie wyginęły, tylko gdzieś odeszły w inną stronę. To i tak one kiedyś wrócą i zaczną swoje polowanie kolejny raz. No, a teraz przechodzimy do zdolności, bo czemu nie? Od razu zacznę, że Mantichora jest bardzo ciekawy pod takim względem, że jego baziki nie zadają 100% jakby swojego ataku, tylko jest jakby atak zadaje 95% jakby obrażeń, które powinien zadać, a jeszcze później 5% po prostu dokłada trucizna w dwóch tikach jakby. Dokładnie tak to działa. Więc teraz jego umiejętność pasywna, pasywno-agresywna. Coś fajnego, Atalanta chyba będę budować. Tak, wrócę. Jego umiejętność pasywna, czyli potworność, mądrość, zaciekłość, wkurwienie na świat i inne takie typu rzeczy, to jest właśnie jego umiejętność pasywna. I tak, potrzebuje on jakby uzyskać 100 staków. Uzyskuje on go za każdego jednego jakby, za każdą jedną trafioną rzecz bazikiem, za umiejętności trafione, za kille, za asysty, za te właśnie wszystkie rzeczy. Uzyskuje jeden stack jakby właśnie na tej swojej pasywce. No ty. A, dostał. Daję. Aha, ja umieram. O, grubo. I właśnie kiedy naładuje mu się to do pełna, ta jego zbierze te 100 staków, to dostaje wtedy atak speeda zwiększonego o 15% i trochę zwiększoną moc. I teraz za każdego właśnie zgromadzonego staka dostaje on pół procenta do lifesteala, czyli do kradnięcia życia, tak, z przeciwników. Do umiejętności i do właśnie ataków podstawowych. Dostaje właśnie tego lifesteala. Kupiłem to, kupiłem to. O mój Boże, tragedia, tragedia, tragedia. Tragedia. O, dawaj, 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 dawaj. Dobrze, mamy to.
Aucune chance.
Jest super. Więc tak działa jego umiejętność pasywna.
Więc jest to całkiem fajnie, właśnie przez to nie do końca trzeba budować lifesteala na nim. Nie jest to jakiś mega must have, tylko można powiedzieć, że wystarczy nim dobrze grać i będzie git. Trzeba po prostu nadupcać wszystko, co istnieje i żyje. I wtedy można nawet robić double killa. I jest macho gacho. A teraz można spierdzielać, żeby cię Odyn nie zabił. Co dalej? Jego pierwsza umiejętność, czyli toksyczna zapora. Tak, albo Acid Rain, czyli totalnie się to nie tłumaczy na toksyczną zaporę, ale to jest bardziej kwaśny deszcz. Już takie tłumaczenie byłoby, myślę, lepsze. Ale nie można mieć wszystkiego w życiu. In the shadow, la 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 la. In the... O, sorry. Rozpraszam się strasznie. Wiem, wiem, ale cóż, taki mój urok, nie? Boże, Odyn. Chodź, dobrze. Chodź do tatusia, tak, też, wiem, że lubisz, dobrze. Dobry. No, no. Tak, jestem tragiczny w tą grę. No i właśnie ten kwaśny deszcz. Tak. To ten kwaśny deszcz powoduje to, że idzie jakby takie kółko na samym początku, tak to się zaczyna, że wybiera miejsce i później on idzie po prostu do przodu, zostawiając za sobą właśnie takie toksyny i on właśnie zmniejsza te toksyny, zmniejszają movement speeda i zadają damage w tikach po prostu. Nie wiem, czy oni nie idą na bula. Nie idą na bula. I właśnie zadaje damage w tikach. Świetnie. Co teraz? To jest może jakieś xingxiangi?
They will learn to fear me now.
Xingxiangi, dobra. I zadaje damage w tikach. I jest to, zostaje to przez 3 sekundy, ten ślad, powiedzmy, <laughs> ślad węglowy, hehehe, właśnie ten ślad z trucizny na ziemi. I cały czas tam właśnie jest nakładany slow przez to, i tak dalej, i tak dalej. Wow. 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 To było grube. Jego druga umiejętność to jest Jego druga umiejętność to jest jadowite żądło. Tak, Poison Barb to jest dokładnie jadowite żądło. <laughs> Źle to tłumaczone. Ale to zdarza się i tak, I guess. Nie można mieć wszystkiego. Jak już to pewien mądry pan powiedział. I nawet byłem to ja, wiem, wiem, niesamowite. Więc jednak żaden mądry pan. Dawaj! No jesteś tragiczny. Anubis. Nie, no jest tragiczny. Tak naprawdę. Trzymam dopiero dwa staki na range. I wystrzeliwuje on kolczaste żądło, to się akurat zgadza, przed siebie. I tak jakby w zakresie tego kolczastego żądła, znaczy tego pocisku powiedzmy, jest zmniejszony heal dla wrogów. I ono tak pozostaje na ziemi przez 3 sekundy. Jeżeli nic z nim nie zrobisz, to po prostu ono sobie zostanie i zniknie. Ale jeżeli aktywuje go jakoś na przykład umiejętnością albo bazikiem, to wtedy ono wybucha i zadaje oczywiście obrażenia. Ale jeżeli i tyle. Ale jeżeli jakby przyssa się ono do, jakby to powiedzieć, do przeciwnika, to wtedy, kiedy aktywuje to żądło, to wtedy ono nie dość, że wybucha, to jeszcze właśnie powoduje stuna na nim. Znaczy nie stuna, tylko roota, czyli nie może, jakby nie może się poruszać. Przez nawet chyba to jest nawet do no prawie 2 sekund, czyli całkiem nieźle można powiedzieć. Oh, teamfight. Baby. Kinda crazy. Give me teamfight. Give me teamfight. Boom. Poke. Dawać, dawać, nie boimy się. Bum. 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 Dobra, to chyba tyle na ten temat. Myślisz, że się boję? Stary, ja mam ulta. Ja mogę wszystko. Aha, ja jestem sam. No i dobrze, taki był plan. Dobra, nie macie. Ładnie, lecimy. Dobra, już trudno się nakuje na ten damage. Dobra. Jego trzecia umiejętność to jest właśnie jakby stworzenie takiego gąszczu tutaj lasku, w którym on normalnie żyje. Czyli właśnie kamuflaż. Wiadomo, że jest to perfekcyjny kamuflaż. Ło, to już poniosło. Oj, byczku, byczku. Dobra, kończymy tą grę.
Jeszcze nie skończyłem builda. Dawaj, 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 Odyn, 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 o. Dobra, jak się nie chciałem, to też może zginąć. T. No i wow, trafiłeś mnie, to nie to. Dobra, idę kończyć builda. A, jeszcze mam tego. I po prostu on w tych zaroślach, można powiedzieć, że staje się niewidzialny i zyskuje dodatkowego po prostu movement speeda, kiedy w tym jest. I wrogowie mogą go zespotować po prostu wchodząc do tych zarośli, albo dając tam warda do środka. No i wtedy cię zespotują, to jest jedyna możliwość. Jego czwórka, jego ultimate ability, to jest trujące wzniesienie. Tak, dokładnie, czyli śmierć z góry. Tak dokładnie się to nazywa. I co to robi? Proste. Manticora staje się odporny na wszystkie kontrole tłumu i jakby podnosi się z nad ziemi, czy jest też, nie dostaje żadnych obrażeń od umiejętności no, w tamtym momencie. Boli, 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 boli. Zaboli. O ty gnojcu, ładne to było. O! O! Ło, to było mocne. I po prostu zaczyna uderzenia. 12 razy powiedzmy zaczyna pluć w swoich przeciwników, bo ich nie szanuje. I oni dostają redukcję tego osłony 3% za każdego tam trafionego. No po prostu zmniejsza ochronę fizyczną, kiedy jakby to trafi w końcu, nie? Tak jak już mówiłem, builda można robić na parę sposobów, można bardziej skupić się na jego umiejętnościach i wtedy po prostu idziesz w cooldowny, masz wszystko głęboko w D i tyle. Możemy to skończyć, my chcemy to kończyć. No możemy to skończyć.
Dobra. Ojej, no i skończyliśmy. I właśnie w taki sposób można go zbudować, albo tak jak ja go zbudowałem. Po prostu jest to fajne, bo jest całkiem spoko atak speeda, ale nie jest też mały damage. Właśnie jest całkiem, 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 całkiem. I teraz jak można robić komba? No to najlepsze combo, tak zupełnie szczerze, tak na wejście, to jest po prostu trójka, żeby jakby wyjść z kamuflażu z dodatkowym movement speedem. Później od razu walnięcie w przeciwnika dwójką, żeby go unieruchomić. I później to już zależy od was zupełnie. No, najlepiej też dać wtedy jedynkę, żeby dostał tego slowa, a później to już po prostu dokończyć to bazikami, a jak po prostu bardziej ulta używać jako takiej, jako skoku, jako takiej ucieczki przed dużym damage'em, coś takiego można powiedzieć. Więc moim zdaniem fajnie to wyszło, znaczy moi przeciwnicy też mieli jakieś, po prostu byli upośledzeni, tak zupełnie szczerze, nie umieli grać w tę grę. Natomiast tak jak pokazałem, no po prostu możecie tak grać, to całkiem git, używać tej trójki, żeby całym teamem skoczyć na jakiegoś przeciwnika i po prostu dostać łatwego fraga. Używać tego właśnie antyheala, powiedzmy, którego on ma na dwójce, żeby przeciwnik nie mógł się zhealować, a jedynki, żeby odciąć mu drogę ucieczki i żeby miał slowa, no i używać cały czas tej trójki, żeby po prostu do tego healowego movement speeda, żeby to dostać. Bo to nieważne, czy jesteście, czy nie jesteście jakby widoczni, movement speed jest zawsze, kiedy jesteście po prostu w trójce. No i co? W sumie to na tyle. Myślę, że się wam spodobało, mam taką wielką nadzieję. Możecie dać lajka i suba. Pierwszy raz suba o to poproszę, bo czemu by nie? Bo i tak tego nie ogląda do końca. No i w sumie tyle, nie? Dzięki wielkie za oglądanie, no i widzimy się w następnym odcinku. Hej!